Noż do kurwy nędzy, dlaczego nikt cię nie pilnuje? Powiedz coś, kurwa uno gadaj, nie chcesz mówić, dobrze, a masz, a masz, a masz, niech to cię nauczy, a teraz pojadę do sklepu, żeby przesłuchać kasjera młahahahaha, kurwa a, zasadzka, gincie bandziory gięcie, gincie, gincie, hech te treningi znienacka pana komendanta mogą mi się kiedyś przydać, tylko szkoda, że on wysyła samych nowych, przez to nikt prawie nie chce do naszego komisariatu przystąpić. Mam nadzieję, że pan kasjer będzie chciał współpracować, bo jak nie to go wrzeszczotem popieszczę po jajach błahahahahaha.
Co wy chcecie zrobić z nami? Myśli zamknąć za kratami, z naszych mózgów zrobić ciasto, my wam rozpieprzymy miasta. Cały system już się pali, cały system już się wali, świat wasz pęka na atomy, podpalimy wasze domy. Anarchia, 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 anarchia. Co wy chcecie zrobić z nami? Myśli zamknąć.
No, to tutaj, tutaj mieszka mój dobry kolega Andrew Dzikie Pnącza. Nie rozumiem, dlaczego wszyscy śmiali się z jego nazwiska, przecież jest normalne, ja sam bym takie chciał. He, przecież tutaj były drzwi, a może znowu jestem zapity, na amen i tych drzwi nie widzę, ale przecież stoję. Zapytam się tych młodych ludzi, czy coś wiedzą. Przepraszam was, czy nie wiecie może czegoś o drzwiach, które były w tej ścianie? Yo yo, ziom, niestety nic nie wiemy o żadnych drzwiach. Ziom yo yo, aha, zatem dziękuję, do widzenia, yo yo, ziom, do widzenia, ziom, yo yo. H M M M, co za dziwni chłopcy, i jak dziwnie mówią, ja to w ich wieku bawiłem się kapslami z kolegami w piasku, ach, jak te czasy szybko mijają.
Poszedłem z małą na molo. Pełna saseta, relaks full, uderzam solo. Uraczyłem małą zimną Coca-Colą, a ona mnie mentolowym Marlboro. Zgrywam ekspert, ekspert dżentelmena. Polecę wierszem pełen czad, tak jest wena.
Teraz na serio, mam
No i już jestem. Bandzior zapewne wszedł przez drzwi jako normalny klient, ale wyszedł z nich jako złodziej. Ciekaw jestem, co powie pan kasjer. No cóż, zobaczy się. Dzień dobry, szukam kasjera. Dzień dobry, to ja, a pan pewnie w sprawie tego bandziora, który ukradł moje żelki Haribo. Jakiej sprawy? A, no tak, to ja. Chciałbym panu zadać parę pytań, jeśli pan pozwoli. Słucham. Czego pan słucha? Ach, no tak, więc kiedy zorientował się pan, że został pan okradziony? Stało się to wczoraj o godzinie dwudziestej drugiej. Myłem wtedy podłogę, kiedy nagle bandzior wszedł i zaczął coś kombinować przy stoisku z żelkami Haribo. Już miałem walić sobie konia, gdy zobaczyłem, że opierdala moje żelki. Wtedy podniosłem alarm, ale bandzior był szybszy. Kiedy zaryzykowałem otwierając oczy, zauważyłem, że już go nie ma i zadzwoniłem po psy. Tyć wokół trochę szacunku dla organów władz. Za karę dasz mi trzydzieści żetonów do twoich automatów, ale najpierw kupię sobie żelki.
I've been there, I thought she was the one until I realized that she was gone. Whoa, whoa, beauty can't describe the way she looked. I was a fool for love. Please don't make the same mistakes I did. Don't let her win. Don't give in. Believe me, brother, oh brother, she